Witamy Państwa na eliminacjach do ostatniego zespołu przed sezon- nowym sezonem kooperacji, do zespołu iSport International. I ponownie eliminacje te skomentuje ze mną Patryk dziewięćset trzynaście.
Dzień dobry.
Tak, no i dzisiaj wreszcie, jako że to jest ostatnia eliminacja, mamy naprawdę mocny akcent, ponieważ samochody D T M-u, chciałem powiedzieć samochody B M W, nie wiem dlaczego, e, postanowiły wkroczyć do walki i to właśnie za ich sterami jedenastu śmiałków powalczy o ostatnie jedenaście miejsc. No i zaczynamy kwalifikacje.
Tak jest. Żaden nie ma doświadczenia w tym samochodzie, więc jest równo, fajnie i przyjemnie.
No, z grubsza można tak powiedzieć, że właśnie jest tak, jak mówisz.
Chyba, wiadomo, że ktoś jechał tym D T kiedyś.
No. Wiem, że swego czasu w samochodach sportowych jechał Massa, ale to jeszcze było przed startem w F jeden, więc to już raczej doświadczenie mu na wiele się nie, nie zda. To było bodajże wtedy, jak chyba mistrzostwo F trzy tysiące zdobył. Nie, on wicemistrzostwo miał wtedy i to było w europejskiej. To się to nie liczy. Dobra. Eee, no to zaczynamy kwalifikacje w takim razie. Zegar rusza w którym momencie? Jeszcze nie ruszył. Czekamy nadal. Teraz ruszył. I to właśnie trójka, więc Kajetan Kajetanowicz jako pierwszy podejmuje się wyjechania na tor. No i może też warto dodać, że tor, na którym się ścigamy, jest torem naszych południowych sąsiadów, a więc Slovakia Ring.
Tak. No, no, no naszych południowych sąsiad sąsiadów Slovakian Ring, no tak trochę chyba Słowacji bardziej.
A południowi to nie są Słowacy przypadkiem?
No ale to tak źle zabrzmiało, bo powiedziałeś, że południowych sąsiadów Slovakian Ring. To tak trochę dziwnie zabrzmiało w, w tym zdaniu.
A. No dobra, niechaj ci będzie.
Że naszym południowym sąsiadem jest Slovakian Ring.
<laughs> No dobra, no to roz-, już rozumiem twoją retorykę. Niech ci będzie. Dobrze, no to może jeszcze wspomnijmy na szybko, jak poszły treningi. Tutaj jak widzimy zresztą pozycje są takie jak w treningach, a więc Valtteri Bottas z-, był najszybszy. E, drugie miejsce przypadło w udziale Pierre'owi Gasly'emu, a więc pierwsza dwójka, no co, formuła?
Ja oczywiście tutaj jeździ w barwach Red Bulla, więc nie trudno będzie, nie będzie, nie, ciężko nie będzie go rozpoznać.
Gasly tak. Tak. Na trzecim miejscu Kajetan Kajetanowicz, czwarty Robert Michelisz, Jorge Lorenzo na piątym miejscu, Sven Müller na miejscu szóstym, Fernando Alonso dopiero na siódmym miejscu, to jest jak na razie rozczarowanie. Fabian Vettel, młodszy brat Sebastiana Vettela na ósmym miejscu, Aleksander Sims dziewiąty, Christian Szabo na miejscu dziesiątym i Felipe Massa jak na razie był na ostatnim miejscu. No i zobaczymy, co się zmieni po kwalifikacjach.
No.
E,
Zobaczymy, czy różowe siły.
zapomną o plamach na swoim honorze, których jeszcze nie mają, ale nie mówmy hop.
Na pewno pierwsze kółko zacznie Kajetan Kajetanowicz, później będzie Norbert Michelisz, a później będzie Aleksander Smith? Smith?
<laughs> Smith, tak.
Sims?
Już byś chciał Smitha.
Sims chciałem powiedzieć. Wyjechał też Miller i wyjeżdża też Szabo, którego chciałem powiedzieć Szambo, nie wiem dlaczego.
Tak, mamy, mamy trochę tych skojarzeń, nie wiedzieć dlaczego.
Hmm. Oczywiście D T M, znaczy samochody, którymi się ścigają kierowcy, to jest specyfikacja samochodu z dwa tysiące szesnastego roku, więc...
No Astonów Martinów to nie zobaczymy.
To nie... Czego?
Astonów Martinów.
A, no tak.
Ani Oplów.
Ani Opel. No mamy, mamy Audi, mamy B M W i mamy Mercedes.
I w przeciwieństwie do poprzednich dwóch eliminacji tutaj nie ma konkretnego faworyta. No najszybsze pierwsze auto to był Mercedes, na drugim miejscu był Gasly w B M W, a na trzecim miejscu Kajetan Kajetanowicz Audi, więc to akurat jest duża różnorodność, co nas oczywiście cieszy.
Tak jest. Nie wiem, nie śledziliśmy nigdy D T M, więc nie wiemy, która, właśnie, który samochód był najlepszy, więc stwierdzamy, że wszystkie są równe.
Tak, nie boimy się tego powiedzieć i oczywiście nie ma to w związku z tym, co być może przyniesie przyszłość w D T M-ach.
E.
Być może, być może w kooperacji zagoszczą przy okazji późniejszego sezonu na dłużej, ale to jest na razie domniemanie. Jeszcze to, do tego jest bardzo daleka droga. Nie wiadomo nawet, czy to odbędzie się w tym roku, czy dopiero w następnym. I nie, od razu mówię, to do ciebie, Patryk, mówię, <laughs> że to już mówię o, o roku dwa tysiące dwudziestym, a miałem nadzieję, że zdążymy zacząć przed sezonem, przed rozpoczęciem roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
To <laughs> Też mam taką na, na, nadzieję.
Tak, bo my to prawda nagrałem to jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym, ale jak wy to będziecie oglądać, to już będzie dwa tysiące dwudziesty.
Tak, to już będziemy, to już wam życzymy wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i wesołego Sylwestra.
Tak. Tak jest. No i mamy czas Kajetana Kajetanowicza jeden czterdzieści siedem i dziewięć.
Yy.
No to teraz czas na Michelisza.
A tak, bo to Szabot za nim jechał, a Szabot, czy Szabot był na tym.
Na wyjazdowym. dwadzieścia cztery tysięcy szybciej.
Micheli dwadzieścia... No kurde. Tak liczyłem, że Kajetanowicz będzie pierwszy.
Tak, no to teraz Aleksander Sims.
I dwadzieścia siedem tysięcy szybciej jedzie.
Tak jest.
Ale to jest dopiero pier-, po pierwszym sektorze.
Tak, jeszcze się może czas dużo zmienić. Sven Miller będzie następny. Tak jest, tu jednak na razie jest troszeczkę wolniejszy.
Hmm.
No, trzeba przyznać, że to będzie bardzo ekscytująca grupa i ja już nie mogę się doczekać, aż wyścig wystartuje, bo to naprawdę bardzo ciekawie się zapowiada.
Sims jedną dziesiątą szybciej.
Tak.
Pewnie sto jedenaście tysięcznych.
Cóż ze zaista ilość. Dobrze, wspomnijmy o tym, kto, co przyniesie dana pozycja. Miejsce jedenaste przyniesie start Toronto Marlies, dziesiąte miejsce w Laval Rocket, w dziewiąte w Colorado Eagles, ósme miejsce w New York Rangers, siódme miejsce w Pittsburgh Penguins, szóste miejsce w Dallas Stars, a piąte miejsce w Los Angeles Kings.
Tak jest, a tutaj Michelis skończy kółko jedną dziesiątą szybciej od Michelisa, dwie dziesiąte szybciej od Kajetanowicza. A kolejnym kierowcą, który będzie nam kończył kółko, to będzie...
Sven Müller.
Teraz muszę się do niego doczłapać.
Tak jest.
Ale on jest dwie... on ma taką stratę do Tima po pierwszym sektorze, jaką Kajetanowi... po drugim, jaką Kajetanowi miał po całym kółku.
Tak, no i na razie jest niestety ostatnie miejsce tegoż zawodnika.
Teraz chyba Chabot będzie nam kończył kółko, siedemdziesiąt trzy tysiące wolniej.
Tak. Szabo następny będzie, zgadza się.
Nie skończyło się na jednej dziesiątej, ale jest drugi.
Tak jest.
Teraz będzie kolejnym kierowcą będzie Jorge Lorenzo.
Ósemka.
A on jest jedną dziesiątą wolniejszy. Hmm.
Mm. Zobaczymy, czy zdoła jeszcze wyciągnąć coś z tego Mercedesa.
Jak mamy być szczerzy, no to nikt na tym torze tak naprawdę poza treningami się nie ścigał, więc jak dla każdego kierowcy to jest nowy tor.
No może Norbert Michelisz tam w W T C C miał jakieś doświadczenie.
Ja nie wiem, czy W T C C to było. A nie, było, było.
Było przecież. Skąd ten tor przecież mieliśmy?
Ale to takie małe, takie małe, że pewnie. E, dobra.
No ale na pewno większe niż pozostali. <laughs> Razem wzięci.
Lorenzo trzydzieści wolniej jest piąty, teraz kolejnym kierowcą będzie Massa. A po nim Pierre Gasly, a po nim Fernando Alonso.
Massa jest na wyjazdowym, więc będzie jednak Gasly.
Nie, Massa jeszcze... A, to jednak Gasly.
No Gasly.
pięćdziesiąt trzy tysiące. Gasly jedzie po pole position na razie, a Alonso jest jedną dziesiątą wolniejszy.
No to zobaczymy, czy uda się Gasly'emu. Na razie tak.
Nie. Na razie Gasly jest pierwszy, a Alonso ostatni.
No na razie Alonso ewidentnie nie błyszczy.
Yy, teraz, nie, Sven Müller był, Lorenzo był.
No to Massa w takim razie, bo Bottas jest jeszcze na wyjazdowym.
Nie.
A Vettel jeszcze jest w garażu.
Tak jest, czyli patrzymy na Felipe Massa.
Tak jest. Jest okazja do zobaczenia niemal całej pętli.
Tego toru.
Z zewnątrz.
Dużo tu pagórków jest.
Tak. Tor bardzo górzysty. No pięćdziesiąt siedem tysięcy. Nie jest to źle, ale też nie za dobrze. Czyli Gasly najszybszą B M-ką w tym momencie. Niestety nie zdążę zobaczyć, kto jest drugi.
Drugi jest Sims.
A, czyli też B M K. Trzeci jest Szabo, no to mamy Audi. Czwarty jest Michelisz, to też jest bodaj Audi.
Yy, Micheli?
Dopiero Lorenzo na szóstym miejscu to najszybszy Mercedes w tym momencie.
Tak.
No ale wiadomo, no Vettel i Bottas jeszcze bez czasów, a to są dwaj kierowcy Mercedesa. Więc jeszcze mogą.
No i jeszcze oczywiście dwie B M ki bez czasu.
Tak jest. Dwie B M ki? No Massa tak, ale...
Tak. No Vettel też jest w B M C.
A! No tak, bo Alonso sobie startuje Mercedesem, no tak. Alonso, Miller i Lorenzo. A, czyli trzy Merce na razie, trzy ostatnie miejsca.
No i ten, no tak. No i jeszcze ten, i jeszcze Bottas.
Dobra, bo mi się troszkę pomieszało. Dobra. Zapomniałem, że Alonso startuje w, w Mercu. No a tymczasem okrążenie nam kończy Massa i... No jest drugie miejsce, a więc bardzo ładnie. Zask-
Czyli B M ki na razie.
Zaskakują, ale też no Bottas nie odpuszcza.
Na razie pierwsze
Jest jedną dziesiątą wolniejszy po pierwszym. No dobra, to nie jest aż tak dobrze jednak.
to nie jest dobrze, bo
Teraz nawet już prawie trzy dziesiąte. No to jest słabo w sumie jak na ten etap toru.
no to będzie nawet, czyli może nawet nie wiadomo, czy będzie najlepszym Mercedesem na razie.
Czyli pewnie dołączy do swoich kolegów na tym etapie.
No i będziemy czekać tylko jeszcze na Felixa. E, Felixa, Fabiana Vettela, Felixa, coś mi się skojarzyło.
Tak, został ci jeszcze w pamięci ten Rosenqvist, co nie?
E, nie, coś innego mi się skojarzyło z Felixem.
A.
Bo taki jest taki piłkarz chyba Felix Gesse i to mi się skojarzyło.
No A, dobra. No, no.
On też ma brata, ale ma Mario, a nie tam Sebastiana i... E, a tymczasem Bottas na pozycji dziewiątej, jedną dziesiątą wolniej od Millera.
A więc o włos przegrał Bottas,
No i czekamy tylko na Vettela.
który jeszcze jest w garażu, więc na chwilę popatrzymy sobie jeszcze na lidera.
Może dostaje tam jakieś wskazówki od swojego brata?
Może. Zobaczymy, do czego to dojdzie. Jeżeli nie uda się Vettelowi, skończy na jedenastym miejscu, chociaż forma B M W na razie na to nie wskazuje, to będzie miał przyjemność ścigać się z innym yy, zawodnikiem, który ma znajomość, czyli z Fabianem Coulthardem w Toronto Marlies. No ale zobaczymy, czy do tego dojdzie.
Tak. A Fabian Coulthard to jest... Yy, Boże. To jest kuzyn.
Kuzyn. To jest kuzyn Davida Coultharda.
A. Kuzyn. Jeden kuzyn, drugi syn, panie. Znaczy syn.
<laughs> Tak.
Brat.
Nie no, akurat yy, jeszcze syn Coultharda jeszcze jest za młody. Chyba jeszcze nawet dziesięciu lat chyba nie ma.
Że ja mówię, że jeden kuzyn Coultharda, drugi będzie bratem Vettela.
A,
Tam w zespole może tak być.
tak jest. Dobrze, do końca zostało dziewięć i pół minuty. Na Vettela cały czas czekamy. No to jest...
Vettel wyjeżdża właśnie na tor, widzę, bo odpaliły się te prędkości.
A. Tak, i wyjeżdża za ósemką, czyli...
Svenem Millerem.
Tak.
I to będzie ostatni zawodnik, który zrobi okrążenie pomiarowe. No i zobaczymy, czy zdoła podtrzymać na razie przyzwoitą formę B M W. Na razie najsłabszą B M-ką jest...
Jest Sims.
Tak, który jest na trzecim miejscu. Czyli jednak na razie ładnie sobie B M-ki radzą. Czekaj, to znaczy mamy trzy B M W? Nie. Pierwszy Gasly, drugi... A to dobrze, dobrze, czyli trzy B M W na trzech pierwszych miejscach. Jednak.
Tak.
No i zobaczymy, czy...
Później mamy trzy Audi
I cztery Merce.
i cztery Merce.
Tak, no i zobaczymy, czy do tego schematu wpasuje się ten młody Niemiec.
No Vettel może mieć problem, bo jedzie za Millerem.
No w sumie to jest prawda, Müller na pewno nie będzie walczył o najszybszy czas już w tym etapie kwalifikacji.
Ewentualnie może się podciągnąć i tunel za niego.
No na bardzo by mu się to przydało w pierwszym i w trzecim sektorze, natomiast drugi sektor z kolei to jest duża przeszkoda, jeżeli chodzi o tunel, najbardziej kręty na tym torze. Ja się teraz tak zastanawiam, na, jaka jest najbardziej popularna seria, na której się ściga Slovakia Ring. Wiem, że się tam mistrzostwa endurance motocyklowe się ściga.
W T C C chyba.
No możliwe, że...
Podejrzewam, że W T C C.
Tak.
Bo F jeden się nie ściga, F dwa się nie ściga, F trzy się nie ściga.
D T M raczej też nie.
Porsche Super K też nie. Więc mi się wydaje, że chyba... Na... Znaczy nie W T C C, tylko to W T C...
A teraz to już jest W T C R.
No W T C R, yy, Boże. World Touring Cup...
Nie wiem.
Boże.
<laughs>
Coś tam.
To jest racing czy jakieś tam inne.
<laughs>
No dobrze, no i zaczyna okrążenie Vettel.
Znaczy wiadomo, chodzi, wiadomo, że to jest to samo co W T C C, tylko z inną nazwą. Więc twierdzę, że Felix chyba za szybkiego kółka to nie zrobi się.
No nie, nie. Cały czas tym, tym Felixem, ja nie wiem. <laughs> Nie możecie wyjść z tej głowy. Spokojnie, jak przejdzie sobie do F jeden, to będziesz miał Felixa pod dostatkiem. Oj, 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 oj.
cztery tysiące wolniej.
No tego się mogliśmy w sumie spodziewać. No nie skorzystał z okazji na wyprzedzenie zawodnika Mercedesa na okrążeniu wyjazdowym, to teraz straci całe okrążenie i...
Też szkoda, że bota nie ma, botu nie ma na przyjmować, to by kurde wszedł na chwilę i przynajmniej go wyprzedził, żeby miał miejsce ty.
Tak. No więc jednak no, Vettel niestety zdecydował się wyłamać ze schematu, jeżeli chodzi o producentów. I zobaczymy, czy wyścig to samo przyniesie. W ogóle jak wygląda plan kalendarza, jeżeli o to chodzi. To pierwszy wyścig mamy właśnie na torze w Słowacji. Później pojedziemy na Bliski Wschód, do Kataru, na tor Losail, gdzie odbędą się Gdzie odbędzie się inauguracja serii G P trzy. Natomiast ostatnia sesja odbędzie się na torze Termas de Rio Hondo.
Jakie G P? Jakie? A, dobra.
Tak, tak.
Naszego G P trzy, dobra.
Naszego G P trzy, tak. Ja już myślałem, że to chodzi o prawdziwe G P trzy. No nie, akurat prawdziwe G P trzy się tam nie ściga.
Formuła dwa, Formuła trzy to by nie jeździła w Katarze, no po pierwsze.
No nie, bo tam jest za duży konflikt interesu z Bahrajnem. No i co? Prawie dwie sekundy straty.
No i ostatni tor to będzie...
Termas de Rio Hondo w Argentynie.
Tak, tak jest.
No a później już przyjdzie czas na testy, o których już wspominałem, nie wiem, czy to przy tobie, czy w solowej audycji przy okazji Paporionasza.
O.
Możliwe, że to nie przy tobie. No a później przyjdzie czas na sezon. Przy okazji serii czwartej też już wspominałem. Okazuje się, że jednak będzie czwarta seria. A i tak yy, jeszcze tak podzielę się mym przemyśleniem.
Tak.
Biorąc pod uwagę liczbę kierowców startujących, gdybyśmy chcieli rozdzielić ich w miarę porówno, to mielibyśmy aż sześć serii. Ale że G P dwa i G P trzy biorą po sześćdziesięciu kierowców, no to się zmniejszyło do czterech. No ale wiadomo, że sześćdziesięciu nie będzie brało udziału w wyścigu, tylko po prostu będą tam też dla nich.
<laughs> Prekwalifikacje, kwalifikacje i dopiero wyścig.
Tak. Tak, będzie przedkwalifikacja, główna kwalifikacja.
Nie podejrzewam, że będą prekwalifikacje, w których odpadnie trzydzieści i będą kwalifikacje z trzydziestoma i...
Będzie coś w tym stylu. Wiem, że właśnie w enduransach motocyklowych jest tak, że tam są chyba właśnie cztery grupy i po prostu właśnie tam później się z tego wybiera, którzy tam startują.
Na pewno nie będziemy robić grup, bo byśmy się pogubili chyba.
Znaczy tu akurat będzie łatwiej, bo, bo po prostu już powinny zadziałać, nie będzie tego problemu, co było w serii, w seriach starszych, czyli po prostu będą selekcje poszczególnych zespołów, co powinno wybieranie ułatwić. Tak, także tutaj macie okazję posłuchać troszeczkę jakby takich rozmów nie do końca związanych z tym, co się dzieje na torze, no ale umówmy się, owszem.
No i tak, i teraz i tak się nic nie będzie działo na torze, bo...
Mimo że są wszyscy kierowcy na torze, bo Gasly jako ostatni wyjeżdża.
Znaczy, bo Vettel zjedzie teraz do boksu przecież.
No tak, no to przez chwilkę będziemy mieli wszystkich kierowców na torze. No także mamy jeszcze cztery minuty, także mamy jeszcze okazję, żeby coś tam dopowiedzieć. E, może ja wspomnę jeszcze a propos czwartej serii Super Formuły, bo nie wspomniałem o jednej rzeczy, czyli kalendarza, tak mniej więcej. E, będzie osiemnaście wyścigów, co oznacza, że wszystkie cztery serie będą miały łącznie, licząc Indy pięćset, sto jeden wyścigów. Także w-, precyzyjnie wyliczone. Sezon się rozpocznie w ten sam weekend, w którym rozpocznie się seria F jeden. Będzie to start na torze Suzuka. Nie będę jeszcze zdradzał całego kalendarza, bo to zostawię na studio. Natomiast zakończenie sezonu będzie na torze w Adelaide w Australii i odbędzie się w ten sam weekend, co zakończenie sezonu G P dwa, czyli na torze Interlagos. Czyli na tydzień przed Indy pięćset. O ile oczywiście wszystko się będzie zgodnie z planem, bo nie zdziwię się, jeżeli ta przerwa będzie dłuższa w publikacji, ale to już nie ode mnie zależy.
Mhm.
No i dobra. Cóż powiedzieć, na razie mam chwilowo pustkę w głowie. Można powiedzieć, że niestety czas kwalifikacji to jest najspokojniejszy czas, więc tutaj trzeba najwięcej <laughs> nawymyślać. Mm. No może ja się jeszcze ciebie zapytam. Jak twoim zdaniem te eliminacje, które do tej pory miały miejsce, byś ocenił i czy jest szansa, że te eliminacje, które się odbędą, w jakiś sposób okażą się inne od, od dotychczasowych?
Nie wiem, nie wiem, nie, nie powiem.
Za trudne pytanie, wiem.
Tak.
Miałem nadzieję na jakąś ciekawą dyskusję, a tu żem się jednak rozczarował. No to dobra, to ja się może w takim razie ciebie zapytam o no, największą niespodziankę i rozczarowanie kwalifikacji.
Eee, największe rozczarowanie Alonso, największe zaskoczenie Masą.
E, o ile co do rozczarowania się zgodzę, o tyle ja się zaskoczyłem, że Sims jest na trzecim miejscu. Myślę, że drugie miejsce, miejsce Masy aż tak nie zaskakuje, jak właśnie trzecie miejsce Simsa.
Znaczy bardziej Masy w kontekście tego, że trening mu słabo poszedł.
No w sumie też prawda. No Christian Szabo też e, zaskoczył, bo czwarte miejsce no to też jest niespodzianka, to jest... No ale z drugiej strony, no, no to jest, no w sumie, no to jest najszybszy kierowca Audi, to jest właśnie Christian Szabo, to jest zdecydowanie niespodzianka. No i najszybszym Mercem jest Lorenzo, ale to jest dopiero siódme miejsce, także wyrównanie z treningów na razie poszło w las, znowu nam się to wszystko schierarchizowało, no ale zobaczymy, czy to się utrzyma. No i przede wszystkim nie wiadomo jak inne tory. Ale z drugiej strony specyfika torów wszystkich trzech jest w miarę podobna, czyli dość długie, proste, w miarę szybkie zakręty. No dobra, no może Argentyna nie ma aż tak dużo szybkich zakrętów, to jest chyba będzie najwolniejszy z torów, ale no Katar to akurat będzie bardzo szybki. No i zostały ostatnie minuty, także już powoli będziemy się zbliżali ku końcowi. Yy, także tego. No widać, że już w zasadzie te eliminacje już troszeczkę wywarły na, na nas piętno, bo jest średnio o czym mówić.
Mhm.
Normalnie bym jeszcze powiedział, kto by z kim w zespole startował, ale niestety nie wszystko zapamiętałem. Yy, między innymi przecież Los Angeles już miało eliminację ostatnio i zapomniałem, z kim on tam miał jechać. On miał chyba, tam była chyba ósemka z Maliny, jak dobrze pamiętam. A ósemka z Maliny, czyli chyba Norman... Nie, Norman Nato był w innym zespole. Czekaj. On nie był przypadkiem Vancouver? Zresztą, zobaczę może na szybko, póki nic się nie dzieje.
I się dziać nie będzie już w kwalifikacjach. Los Angeles. Tak, z Normanem Nato jednak. E, w przypadku zespołu szósty zawodnikiem no to będzie Sheldon van der Linde, jeżeli chodzi o Dallas. Sam Bird w Pittsburghu. E, Gino van der Garde w New York Rangers. E, Colorado Eagles Andrea Caldarelli. Toby Sowery w Laval Rocket, a ostatnie jedenaste, no to już wspominałem o Coulthardzie w Toronto. No to myślę, że chyba na ten moment powiedziałem już wszystko. W zasadzie mimo dopiero teraz zawodnicy zaczną powoli kończyć swoje okrążenia. No i szóste miejsce Kajetana Kajetanowicza, no to na pierwszy wyścig wystarczy, ale nie na dłużej. Później by się przydało trochę przebić. No chyba, że, że będziemy mieć innego kierowcę. No, mimo wszystko spodziewajmy się emocji w wyścigu. Na pewno będzie dużo więcej się działo.
Mhm.
Jeszcze tylko poczekamy, aż pozostali zawodnicy skończą okrążenia i zakończymy transmisję. Można powiedzieć, że druga część zgodnie z przewidywaniami nie zachwycała, ale też i my chyba troszkę jesteśmy już zmęczeni, bo jednak nagrywamy to taką serią praktycznie dzień w dzień, każdą serię i już po prostu troszeczkę nam się udzieliło. No i na, jako ostatni miałem mówić Miller, ale nie, Miller teraz będzie kończył. No jednak tak, Miller jako ostatni. Czy jeszcze Massa? Nie, Massa jeszcze jedzie. Czyli to Massa jako ostatni przejedzie. I właśnie z przyjazdem Massy kończymy transmisję z kwalifikacji i widzimy się już wkrótce na transmisji z wyścigu. Do zobaczenia.